Wyglądacie trochę jak rodzeństwo.
Złoty odbyt, obracam go w palcach.
Mi się podobała Marta Łojek i nie wiem, jak mamy to przelecieć.
Była ciekawa technika zastosowana, bo ty, Łukaszu, najpierw zacząłeś tymi dobrymi, nie? I skończyłeś chujowymi.
Witamy w finale Roast Battle No Limits. Przedstawiam wam zatem mocarne jury w składzie: Bartosz Zalewski, Mieszko Minkiewicz oraz Sebastian Rejent. O wieczną chwałę i rozpoznawalność zawalczą szerzej znana jako Taty Piara Marta Łojek versus Łukasz Wolski, znany z pojedynku ze Zbychem Grabowskim. Marta Łojek w drodze do finału złoiła Kiedrowskiego i Midasa, a Wolski pokonał Grabowskiego i Sipikę.
Dobry wieczór. Marta jest tak kurwa chuda, że gdyby była prostytutką, to nie wyskakiwałaby z, z tortu, tylko kurwa z zaświeczki. Jest kurwa tak chuda, że starzy najpierw dawali jej mefedron, czekali, aż ją poskłada i wysyłali ją do dziadków kurwa w kopercie.
No dobrze, ja robiłam też research na temat Łukasza Wolskiego, znalazłam jego stand-up, nazywa się, ponieważ jak okazuje się, Łukasz nie ma nerki. Jego ym, stand-up nazywa się Jednonerki Bandyta. I ja jako lingwistka doceniam, chciałabym, żebyście zrobili brawa dla niego, bo to jest taka fajna gra słów. Jednonerki bandyta. Ale jaki bandyta, jak przecież to pizda jest.
To też prawda. Marta jest kurwa tak mało rozpoznawalna, że nawet telefon nie rozpoznaje jej twarzy.
Łukasz pisał, że kiedyś najebał się z bezdomnymi i on się chwali, oni się kurwa wstydzą. I pewnie jeszcze oni mu nerkę zajebali.
Marta kiedyś... Yy... Marta, nie? Sorry, pojebało mi się, no.
Łukasz.
Marta ma tak biedne żarty, że kiedyś dostała na nie zasiłek socjalny.
Ja generalnie Łukasza nie znam, ale go lubię, bo przywraca mi wiarę w to, że mogłabym najebać typowi.
Co za wyścig, kurwa!
Elegancko. Słuchajcie, ja wam podziękuję, yy, bo te, co, najpierw przejdziemy? Nie, przelećmy, co wam się podobało, potem yy, zrobimy żart wieczoru i potem wybierzemy, kto wygrał.
Mi się podobała Marta Łojek i nie wiem, jak mamy to przelecieć. E... Ale nie.
Czy ty łapiesz teraz pająka?
Dawaj na nią. Rzucaj na tą, co darła mordę Daniel.
Daj Zbychowi, on jest bezdomny i chętnie opierdoli pająka.
Marta miała na nim wyjechać.
Ja nie widziałam, co ty robiłeś.
To się nie liczy. To się już nie liczy. Był sygnał.
Nie, słuchajcie, przede wszystkim gratuluję dotarcia do finału.
Tak jest.
Bardzo fajnie, elegancko, to jest wielkie brawa, jak najbardziej.
Brawo. Tak jest, wielkie brawa, dokładnie tak.
Finały są bardzo trudne, bo już widać, że się żarty kończą po prostu. I mieliście tutaj równo, jeśli chodzi o brak żartów, nie? Tutaj raz Wolski nie miał, tutaj raz Marta nie miała. Ciężki to był pojedynek, e, ale też były, były fajne, nie?
To prawda.
Z obu stron. E, <laughs> Najebanie typowi jak najbardziej spoko. E, tak, w ogóle wy, wyglądacie trochę jak rodzeństwo. E, no.
Trochę tak.
Nie, nie, bardzo fajnie. E, a, a tutaj jeszcze e, ten ze świeczką mi się podobał e, e, u Wolskiego. No, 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 no.
<laughs> Co ty się w Cezarego Pazurę zamieniasz?
Bela, Kurbela się zamienił.
No, no tak szukam, szukam, szukam.
Nie tak łatwo.
Mi się podobało, bo widać, że już tam żarty wysychało to źródełko z żartami, ale tu była ciekawa technika zastosowana, bo ty, Łukaszu, najpierw zacząłeś tymi dobrymi, nie? I skończyłeś chujowymi. A ty, Marta, zaczęłaś, że żart, a, że nie jesteś bandyta, tylko pizda, więc zacząłeś mega chujowym, a i za te dobre na koniec zrobiłaś. To był sprytny ruch z twojej strony, z którego...
I to jest ten trik.
Kurwa, sam przestań spoilować.
Sebastian, wszystko zdradziłeś. To taka tajemnica.
Ale najebać typowi też mi się bardzo podobało.
To prawda.
No, może też ci się kiedyś uda.
Daję. O, o, czyżby, czyżby. Słuchajcie, super, w ogóle bardzo mi się podobało, bo, bo mieliście dużo dobrych żartów, mieliście odpowiednie nastawienie i przede wszystkim uśmiech.
Bardzo...
Yy. <laughs> Ale podobało mi się też to, że yy, no tam wiadomo, że ktoś tam pizda i tak dalej, no to tam chuj, ale yy, yy, no wiem, no ale tam, yy, że bezdomni się wstydzą yy, najebania się z panem Łukaszem, to jest też oparte na faktach, bo miałem kiedyś okazję z nim wypić i to jest intensywny człowiek pod, pod alkoholem. Jedno z moich, ostatni raz jak piłem w życiu alkohol, czyli półtora roku temu, to było w Białymstoku właśnie z tobą. I chyba oddałeś mocz do e, nieczynnej fontanny i kurwa dwie stówy to kosztuje. Także twardy zawodnik. E,
Jak bardzo można być chujowym po alkoholu? Tak, że Bartosz Zalewski przestał pić.
<laughs> no, jak, jak patrzysz w przyszłość, to ona cię dogania.
To nie był mandat za szczanie, tylko za uruchomienie fontanny poza sezonem.
Tak.
Nadal się nie liczy. To już...
To poszło na konto Daniel! Daniel!
To jest ta typiara.
<laughs> Nie wstydzę się swych wad!
Jesteś świetna, naprawdę.
<laughs> Słuchajcie, super było.
U ciebie na chacie pewnie już, ale...
Rozjebałam to, nie?
Poprawia ci chatę, kurwa.
Nie, ale jest świetna tak naprawdę. Ja prosiłem o jakieś reakcje żywiołowe i o jedyna się zastosowała.
Tak, dokładnie.
Fakt, fakt, że już wkurwia, ale jako jedyna.
Słuchajcie, bo też nie ma co trzymać niepewności.
Nie ma co przedłużać. Yy...
Um, mój głos, to co, co, zapisujemy wszyscy naraz i odpowiemy.
Kto w tym roku?
Wszyscy na trzy ogłosimy.
I dajcie tylko werdykt po prostu. Dokładnie tak, to jest chwila dla skryby.
Ja tak robię. Dobra, jest jednogłośnie. I zwyciężczynią jest...
Jest jednogłośnie.
<laughs> Ale spoiler!
Pierwszy raz
Spoiler!
Nie, nie, nie.
ktoś tak spieprzył, nie?
Ale może być Łukasz!
Bo może być, może być Łukasz jako kurwa też.
Nie, nie. Nie, wielkie brawa, zdecydowanie Marta Łojek.
Słuchajcie, zwyciężył?
Tak, zwyciężyła Marta, Marta Łojek.
Zwyciężyła Marta Łojek.
Wielkie brawa.
Wielkie brawa! Marta Łojek! Eee...
Tą edycję Roast Battle No Limits wygrywa Marta Łojek. A ciebie, drogi widzu, już teraz zapraszamy na widownię kolejnej edycji. Szczegóły w linku w opisie.
Zapraszamy Mateusz Kierzowski, Marta Łojek, Daniel Midas, Mateusz Burkacki, Juliusz Sipika, Dave Rygielski, Zbychu Grabowski, Łukasz Wolski, tegoroczni uczestnicy Roast Battle.
Tak jest.
Bardzo się cieszę. E, czy są wszyscy, czy możemy prosić... E...